Cześć, ja nazywam się Krystian, a to jest mój poradnik, w którym pokażę Wam, jak zrobić szklany napis. Najpierw wejdźmy w opcję tekst, wybierzmy pasującą nam czcionkę, rozmiar oraz kolor. Teraz stwórzmy nasz tekst. W moim przypadku będzie to mój nick. Możemy umieścić go w dowolnym miejscu. Teraz upewniamy się, że nasza warstwa z tekstem jest teraz na zaznaczeniu. Dobrze, a teraz już kliknijmy w filtry, światło i cień i następnie efekt ksach. Wszystkie ustawienia powinny zgadzać się z tymi ustawieniami, co właśnie widzicie na filmiku. Kiedy już wszystko zgadza się, możecie kliknąć OK. I teraz poczekajcie, aż wszystko się załaduje. Kiedy to się już stanie, wejdźmy w warstwę z tekstem, a następnie klikniemy na ten kosz, przez co usuniemy warstwę. Teraz możemy już kliknąć zaznaczenie, a następnie nic. Nasz tekst już jest gotowy. Na razie.